Cześć, to znowu ja, tyle że sama, bo brokatowa modelina pilnuje mi rzeczy. To jest vlogmas. Bardzo krótki. Idziemy, bo ja tutaj, wiecie, tutaj są ludzie i ogólnie nie chcę wyjść na idiotkę czy coś. Jest piękna pogoda. Jestem na dworzu i ogólnie. No ogólnie. Pokażę wam, gdzie nagrywałyśmy tą wymiankę. W jakim miejscu. Idziemy. Do mojej klatki. Tutaj nagrywałyśmy. Tak. No i tutaj właśnie są rzeczy.
Miałyśmy nagrać tutaj, ale światło.
No, okropne, nie? Pokaż to ma.
Nie no, teraz już lepsze, ale...
Pokaż to ma.
A, to ma.
Pokaż to ma. Poczta Polska przyjechała.
Ue.
Patrz, jak jest piękny, no po prostu.
Ha, ha, ha.
No, ładny jest.
Dzięki.
No. Dobra, to głupi vlog, ale go puszczę tam.
Uciekłam jej. Ho, ho, ho.
Ej, no oddawaj mój aparat! Tak się nie bawimy!
Nie.
Dawaj, no!
Patrzcie, jakie ładne krzaczki.
Piękne! Weź wyostrz.
Już. No,
Jestem brzydka.
głupia kamera. No.
Dobra, nie chcę mi wyostrzyć głupi. Nie nagrywaj mnie!
To są twoje stopy.
Świat nie może mnie zobaczyć. Świat nie może zobaczyć mojego ryja. No to schody donikąd.
Donikąd. A gdzie prowadzą te schody?
Prowadzą one do świata bezkresnego.
Petrzopow.
Petrzopoland.
Przewróciłabym się.
A ja nie. Chłe, chłe, chłe. Patrzcie. Idę sobie, idę, idę, idę se.
Fajne kwiatki. To posadził.
Laury mama.
Wygląda to jak jakaś kość.
To nie? Nick. Śmierdzi. Fuuu.
Papierosy. O. Pokazywałaś już im widok?
Tararararam, tam, tam.
Poczekaj, stój, może cię wyostrzy. Brzydka jesteś.
Dzięki za komplement.
Widzisz, nie chcę cię wyostrzyć. Oto ona, której jeszcze nie widzieliście. D, D, D. Nikogo tam nie ma.
Kończymy tego głupiego vloga. Cześć!
Pa!